Jakieś na takiej konferencji dla psychoterapeutów, psychiatrów powiedziałem, że wy też jesteście egzorcystami, pomagacie ludziom budować więzi. Egzorcystą jest ten, który pomaga drugiemu człowiekowi budować więzi. To jest egzorcysta. Wyciąga go z niewoli. Co ja mogę zrobić, żeby temu dziecku pomóc? Wiadomo, że dziecko, które nie umie w szkole, to się nie dokona nagle, to jest bajka po prostu. Albo cud, tak rozumiany. Dlatego też egzorcystą jest dobry pedagog, w tym głębokim tego słowa znaczeniu. Funkcja egzorcysty w Kościele o tym przypomina, jest taką ikoną tego zadania Kościoła. Cały Kościół pełni rolę egzorcysty. Wydobywa człowieka z niewoli grzechu. Każda spowiedź jest po to, każda Eucharystia, każde spotkanie z terapeutą, żeby to, co mi przeszkadza, małymi krokami. I oczywiście bez Boga to się nie dokona. Dlatego jest modlitwa, jest sakrament pokuty. Całość, nie? To nie jest jakaś punktowa rzeczywistość w Kościele. My to rozumiemy, jakby egzorcyzm był nadzwyczajną modlitwą silniejszą od Eucharystii na przykład, nie? Od sakramentu pokuty. No bez przesady. To jest sakramentalia, to jest tylko modlitwa, która towarzyszy. Ona nie ma takiej właściwości, takiej, że magicznej. To jest po prostu patologia rozumienia egzorcyzmu, której dzisiaj jest strasznie dużo niestety. Strasznie dużo. I to jest też olbrzymia patologia, a nie rozumienie egzorcyzmu właśnie jako długiego procesu. Dawniej posługę egzorcyzmu jako niższe święcenia otrzymywali klerycy po posłudze furtianina po prostu. Był furtianin, egzorcysta, lektor i tak dalej. To podstawowa funkcja każdego księdza po prostu jest to, żeby pomóc człowiekowi wyjść z niewoli nieumiejętności budowania więzi, z niewoli grzechu. A jeśli ta niewola jest bardzo głęboka, bardzo mocna, wtedy stosujemy tę modlitwę, żeby ten człowiek to usłyszał. Popatrz, jak jesteś głęboko zniewolony, to nie jest w porządku z tym, co ty masz. To jest fetysz, paradygmat zła. Oczywiście są te elementy ludzkie. Na przykład jeżeli się to wiąże na przykład z alkoholem, potrzeba detoksu, potrzeba leczenia, potrzeba terapii. Oczywiście, że natychmiast się rodzą różne symptomy, jak uzależnienie od alkoholu, od seksu. Tam, gdzie nie ma więzi, tam są uzależnienia natychmiast, więc potrzeba terapii. Terapia też jest częścią tego egzorcyzmu. To jest cały system, który tego człowieka wyciąga. A modlitwa tylko tak, modlitwa tylko to w sposób realny przywołuje. Pokazuje, że bez Boga to się nie dokona. Nie? I rzeczywiście, że szatan jest blisko tego człowieka. Kusi, żeby się nie leczył, żeby przyjął taką koncepcję. To jest, uważam, jedna z podstawowych funkcji diabła, żeby powiedział, no nie, to takie nie, to jest tutaj, tu. Znajdź sobie takiego, który ci to zrobi. Nie? I nic nie zrobi. To jest kłamstwo. Tutaj zrobi. To jest długi proces. Nie? I wtedy to funkcjonuje. Ci ludzie wychodzą z tego opętania. Nie? Może być kobieta, która rzeczywiście cierpi na dysocjację, ale musi to najpierw uznać, że to nie jest magiczne rozumienie opętania, tylko to jest dysocjacja, że to jest rozumiane także psychiatrycznie. Oczywiście szatan tego nie opuszcza i wzmacnia. Jeżeli podejmie leczenie psychiatryczne, dysocjacyjnego zaburzenia, na przykład zaburzenia borderline, czy osobowości mnogiej, czy schizofrenii, gdzie się mogą takie objawy pojawić, to wtedy nawet, jeżeli ktoś to rozumie, można odmówić wtedy egzorcyzm. Oczywiście, że można. Żeby pokazać, że to nie jest tylko element ludzki, ale też zło za tym stoi. Za każdym, tak jak w starożytności rozumiano, że za każdą chorobą stoi też jakieś zło. Nie? Często uzdrawiania były wiązane z egzorcyzmem, nie? U Pana Jezusa. To nie była zła intuicja. Że nie dlatego, że choroba jest spowodowana przez zło, ale że zło wykorzystuje chorobę, żeby człowieka zniszczyć. Uderza, jak mówi święty Ignacy, najbardziej słabe punkty. Dlatego uzdrowienia związane były w posłudze Chrystusa z egzorcyzmami. Uzdrawiał i egzorcyzmował. Nie? Że wyrzucał z niemego, człowiek z chorego wyrzucał złego ducha. Tak rozumiano wtedy. Intuicja nie była zła. Była bardzo mądra, że zło, szatan nie opuszcza ludzi chorych. Choć dzisiaj wiemy, że ten element ludzki nam się rozwinął dzięki medycynie, dlatego też do tego procesu egzorcyzmu szeroko rozumianego rozumiemy także leczenie psychiatryczne czy medyczne tego człowieka, który jest skutkiem być może tego zaniedbania więzi. Tak na przykład w przypadku alkoholika. Nie? Nie ma relacji, zaczął pić, żeby ukryć ten ból, zniszczy sobie organizm, zniszczy sobie psychikę, żeby go teraz wyciągnąć z tego, trzeba doprowadzić go na detoks, odtruć organizm do dobrej terapii i dobrego pomocy kierownika duchowego. I w tym całym procesie przez wiele, wiele lat on będzie bardzo powoli wychodził z tego opętania, przez tą nieumiejętność budowania więzi, nie? Którą jeszcze symptom pogłębił. Nie? Bo jest tutaj opętanie, brakiem umiejętności więzi, rodzi się symptom, na przykład alkohol, czy seksualne symptomy, czy inne, nadmiar jedzenia, który jeszcze bardziej wali w tę nieumiejętność. Wiadomo, że jak ktoś ma problem z alkoholem, to jeszcze bardziej pogłębia to jego nieumiejętność budowania więzi, czy jak ktoś jest w depresji, jeszcze bardziej pogłębia to jego nieumiejętność pogłębiania więzi. Także dzisiaj w naszej teologii współczesnej bardziej rozumiemy egzorcyzm jako tą rzeczywistość, jako głęboka niezdolność do budowania więzi i to opętanie następuje bardzo powoli i egzorcyzm jako wyjście jest długim procesem, któremu towarzyszą inni specjaliści i także modlitwa egzorcyzmu, która temu procesowi towarzyszy, ale nie magicznie zmienia. Nie ma żadnej magii. Cudem jest to, że ten człowiek wytrwa w procesie. I to się udaje. To się udaje. Natomiast w tym przypadku tutaj, w tym przypadku jest olbrzym nadużyć nad ludźmi chorymi psychicznie. Po prostu katastrofa w Polsce. Najczęściej odmawia egzorcyzmy. I to jest też diabelska pokusa. Nie widzieć tego, co się dzieje w Polsce czy w Europie, że tutaj szatan działa najbardziej, głęboko uniemożliwia budowanie więzi, tylko ja tutaj działam. Popatrz na tego biednego, tam krzyczy ci w tym kościele. Popatrz, jak on tam krzyczy. O, on jest opętany, tu, a tutaj ci zasłoni cały problem. Jaki jest dzisiaj potężny proces nieumiejętności budowania i to jest diabelski. I ci biedni egzorcyści biegną do tego schizofrenika w kościele, który tam krzyczy i woła ty, ciu, ty, ty, <laughs> tam go straszą. On się oczywiście nakręca. Pada po pół godzinie zmęczony. O, nie ma siły, żeby się więcej No to o, uzdrowiłem go. Wyszedł diabeł. Nikt nie wyszedł. To puknij się po prostu w głowę.
Kiedyś miałem rekolekcję ojców dominikanów w Warszawie. I gdzieś, oczywiście oni dbają o nastrój, zresztą od razu mnie to przeraża, bo cały kościół jest zgaszone światło, tylko takie reflektory w prezbiterium. Tutaj 2000 ludzi, na 101 schizofrenik na pewno jest. Ja już wiem, co tam się dzieje w tym tłumie, co oni tam czują, już to od razu czuję. Tłum ludzi ściśniętych w ciemności, poszcze słodko. Za chwilę coś wybuchnie. No i oczywiście komunia, rozdają ojcowie dominikanie komunię, nagle jakaś dziewczynka podchodzi, łup mu w tą patenę, pff, komunikanty w górę, wszystko na ziemię się rozsypało. No i oczywiście zachowuje się tak opętana, krzyczy, tam klnie, no, dziwne słowa wypowiada. Depcze tę komunię świętą. No i oczywiście dominikanie się bieli do roboty. O, tam wyjdź z nie, ile was jest, legiony, tam od razu się biorą chłopaki za egzorcyzm. Jakim prawem? Już, a dziewczynka oczywiście w to weszła, jak najbardziej, to jeszcze one, i bardziej oni, to ona tym bardziej. Jak oni w taką rolę, to ona tym bardziej. Kurde, muszę tam podejść, bo ja akurat stałem jeszcze na górze. Co tam się dzieje? No podchodzę, ona tam leży, biedna krzyczy. Podchodzę do niej, przytuliłem do siebie, mówię, jak ty masz na imię? Mówi, Marlenka. <laughs> Mówi, Marlenko, mówi, wszystko będzie dobrze, nie bój się, wszystko się dobrze skończy. Na pewno, na pewno. No i oczywiście poszła fama w świat, jak to ksiądz Krzysiu wyrzucił diabła szybką z tej dziewczyny. To trwało dokładnie 2 sekundy. Tylko po prostu do siebie przytuliłem, zaprowadziłem do zakrystii, wezwałem pogotowie oczywiście. No, chora dziewczyna.